Chcę true love.
No, ja sobie robię sama drinka.
Gdzie ty byłaś na markecie?
No co to jest?
Nie, obrzydliwe to jest.
Ona, ona tu ze mną.
Ale co, przepraszam, gdzie są alkohole? Diego?
I skończyło się.
A możesz grzecznie, bo mnie odpychasz jak jakiegoś śmiecia. Teraz tu siądę, a szukaj sobie.
Dlaczego tak uważasz?
Tu nic nie ma, dziewczyno.
Ja się kolki napijemy.
Ała, Jezu! Mówię ci, deptasz mi po, no, po, po tym... Mówię ci, że nie ma tu nic już.
Przepraszam cię.
Nie ma tu nic, naprawdę koniec.
Spokojnie.
No nie, spokojnie, a de, po, po tym, ty mnie deptasz.
Chłopie, no ale jak masz problem z nogą, to nie bierz takich butów, że nie można deptać.
A to kto będziesz, tu wpadniesz i będziesz...
No stary, nie masz normalnych butów, tylko jakieś wstęgi. Przepraszam, jeżeli coś zrobiłam, no ale...
Nic, nic, okej, okej.
Siedzisz mi tu na barze z wstęgami dłuższymi niż yy, kogokolwiek stopa.
Chodź, usiądź z nami na barze.
O co wam chodzi? Nie rozumiem.
Gramy w to w całowanie, czy nie?
Nie.
Co to za mina? Co to za mina była?
A nie wiem.
Co ci się dzieje?
Jakaś taka zniesmaczona, mów.
Przyszłam sobie tam zrobić drinka, wchodzę po prostu, bo ja nie chcę mi robić drinków, więc wbijam z tym kieliszkiem. I ten Marcin nie ma alkoholu. Ała! No przecież tego gówno spina. W sensie oni...
A wziął się do ciebie?
Bardziej chyba ja się spiłam o to, że... Bo ja uważam, że jeżeli ktoś mówi A, to niech też powie B. Ten to mnie w tak, że mam ochotę wziąć i go kupiłem z tego baru. Nie rozumiem, jak mnie boli noga, to nie chodzę w jakichś butach.
Raz. Mówię, ała. Nie, nie, drugi. Jezu, no nie, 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 nie przetłumaczysz tego.
Mogłam zakończyć tą dyskusję, ale wiecie, jestem Gigi, tak? Dla jasności. Bo ja lubię sobie wyjaśniać od razu. Weź mnie.
Nie, nie obchodzi mnie to.
Nieważne. Nieważne, chcę być szczera.
Dobrze, okej.
Stoisz tutaj, na Boga, chodzę sobie, nagle boli cię stopa. Chłopie, jeżeli serio coś ze mnie tak, to mów to od razu. Nie chciałam ci zrobić krzywdy, ale twoja reakcja jest dla mnie żałosna i dziecinna. Dziękuję bardzo, dobranoc.
Nie nakręcaj się.
Nie chcę się nakręcać, po prostu chciałam to wyjaśnić od razu, a ty...
No to twoja reakcja jest dziecinna, okej, dziękuję.
Gigi, chodź je pocałować.
Fuck you.
Dlaczego tak do mnie mówi?
Nie będę się z tobą całować.
No przecież sobie jaja robię, a po co tak do mnie mówi?
Ja przecież wiem. Ja ale chcę, żebyś się całował z Sarą, a nie ze mną.
No przecież sobie jaja robię. A...
Wiem, ale to jest za dużo wszystkiego, w sensie nie wiem, o co wam wszystkim chodzi. Ja tylko tam wlazłam na bar, a ty się naprawdę zesrałeś.
No, przecież...
No nie, chyba nie, bo dopiero wstałem.
Myśl przy, naprzód. Wiesz, nie możesz kogoś winić za to, że sobie, nie wiem, otwartą ranę gdzieś yy, idziesz na imprezę z otwartą raną. To nie jest wina tych ludzi, tylko twoja, bo ty nie myślisz. Ja nie wiem o tym, że masz ranę. To jest na przyszłość. Tylko w tyle. Na zdrowie.
<laughs> Ale jakie zdrowie? <laughs>
Twoje, za twoją stopę, czy to nam cię boli. Jakby ja poczułam złą energię i zamiast może powiedzieć stop, gdzieś miałam potrzebę z nim to wyjaśnić, ale jakoś nam to nie szło. Po prostu nam nie szło to wyjaśnianie.
Chodźcie, kuźwa, bo...
Zaraz wejdziemy.
Idę stara z tobą, bo...